Nikt nigdy nie uwierzyłby w to, co działo się za zamkniętymi drzwiami naszego pozornie idealnego domu. Z zewnątrz wyglądał jak z katalogu elegancka willa na obrzeżach miasta, wypielęgnowany ogród, lśniący samochód w podjeździe. W środku pozornie szczęśliwa rodzina, ja, Anna, mój mąż Marek, odnoszący sukcesy biznesmen i nasza sześcioletnia córeczka Lena, jasnowłosa, delikatna istotka o oczach pełnych wrażliwości. Lecz za tą fasadą krył się sekret, który dusił mnie, odbierał oddech i powoli niszczył duszę. Marek, mój mąż, którego poznałam jako czarującego i troskliwego mężczyznę, z biegiem lat stawał się coraz bardziej kontrolujący, a potem coraz bardziej brutalny. Wszystko zaczęło się niewinnie, od słów. Kiedyś jego krytyka była sporadyczna, potem stała się codziennością. Moje ubranie, moje jedzenie, sposób, w jaki sprzątałam dom, nawet to, jak oddychałam. Potem przyszedł dotyk. Najpierw szarpnięcie za ramię, popchnięcie, lekkie uderzenie, które mogłam zrzucić na karb przypadkowego potknięcia. Ale z czasem intensywność i częstotliwość rosły. Nauczyłam się żyć w ciągłym napięciu, obserwując jego nastroje, próbując przewidzieć burzę, zanim nadejdzie. Moje życie stało się tańcem na polu minowym, gdzie każdy niewłaściwy krok mógł wywołać eksplozję. Lena, nasza córeczka, była dla mnie jedynym promykiem słońca w tym mrocznym świecie. Była niezwykle wrażliwym dzieckiem. Zbyt wrażliwym. Zauważałam, jak jej małe ciało sztywnieje, kiedy Marek podnosił głos. Jak jej oczy, zazwyczaj pełne radości, stawały się matowe i przestraszone, gdy słyszała ostry ton w jego głosie, nawet jeśli nie był skierowany bezpośrednio do niej. Nauczyła się cicho bawić w swoim pokoju, kiedy Marek wracał z pracy. Jej śmiech, niegdyś tak swobodny, stał się rzadszy, bardziej stłumiony. Te subtelne zmiany w jej zachowaniu łamały mi serce i były dla mnie niemym świadectwem okrucieństwa, które rozgrywało się w naszym domu. Pamiętam jeden wieczór, kiedy Marek był szczególnie wściekły. Chodziło o jakąś drobnostkę, spóźnioną kolację, choć wiedziałam, że to tylko pretekst. Był zmęczony, sfrustrowany pracą i całą swoją złość wylał na mnie. Popchnął mnie na ścianę, jego dłoń zacisnęła się na moim przedramieniu tak mocno, że czułam, jak kości trzeszczą. Syknęłam z bólu. Marek syknął w odpowiedzi, jego twarz była wykrzywiona w grymasie, którego prawie nie rozpoznawałam. Jego oczy były zimne, puste. Wtedy usłyszałam cichy szloch. Lena stała w drzwiach salonu, jej mała twarzyczka była blada, a oczy szeroko otwarte, wypełnione łzami. Widziała. Widziała, jak jej tata krzywdzi mamę. Marek, widząc ją, natychmiast puścił moje ramię i odwrócił się. Jego wyraz twarzy zmienił się błyskawicznie, stał się sztucznie łagodny. Lena, kochanie, idź do swojego pokoju. Mama i tata tylko rozmawiali. Nic się nie stało, powiedział z irytującą słodyczą w głosie, która tylko podkreślała fałsz. Lena nie ruszyła się.
Stała tam, drżąc, wpatrując się w nas oboje, jakby próbując zrozumieć niezrozumiałe. W jej oczach nie było tylko strachu, ale i głęboki, dojmujący smutek, który sprawił, że poczułam się, jakbym dostała cios w brzuch. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Nie chodziło już tylko o mnie. Chodziło o Lenę. O jej niewinność, którą Marek bezpowrotnie niszczył. Czułam, jak zimna, lodowata wściekłość zaczyna narastać w moim wnętrzu, wypierając długo pielęgnowany strach. Tamtej nocy, kiedy Lena już spała, a Marek pochłonięty był pracą na laptopie w gabinecie, siedziałam w ciemności, dotykając zbolałego przedramienia, które teraz pulsowało tępym bólem. W głowie kołatały mi się myśli, co ja robię? Jak mogłam na to pozwolić? Jak długo będę pozwalać, by to trwało, niszcząc nie tylko siebie, ale i nasze dziecko? Wstyd palił mnie od środka, ale był też inny płomień, płomień determinacji. Musiałam coś zrobić. Musiałam wyrwać się z tego piekła, dla Leni. Przez następne dni zaczęłam działać ostrożnie, jak saper rozbrajający bombę. Udawałam, że wszystko jest jak zawsze. Uśmiechałam się, kiedy Marek tego oczekiwał, potakiwałam, kiedy wygłaszał swoje tyrady. Ale w tle, pod powierzchnią, zaczęłam gromadzić informacje. Szukałam w internecie, kiedy Marek był w pracy, albo kiedy spał. Przeglądałam strony dotyczące przemocy domowej, porad prawnych, schronisk dla kobiet. Moje serce biło jak szalone za każdym razem, gdy klikałam w link, bałam się, że historia wyszukiwania go zdradzi. Zapisywałam numery telefonów i adresy w zakamarkach pamięci, nie ufając żadnym notatkom. Czułam się jak szpieg we własnym domu. Lena, mimo swojego młodego wieku, wydawała się wyczuwać subtelną zmianę w moim zachowaniu. Stała się bardziej uważna, czasami łapała moją dłoń i ściskała ją mocno, jakby chciała dodać mi otuchy. Kiedyś, gdy oglądałyśmy bajkę w telewizji, zobaczyłyśmy scenę, w której małe zwierzątko było smutne. Lena odwróciła się do mnie i zapytała cichutko, mamo, czy ty też czasem jesteś smutna, jak to zwierzątko? Jej pytanie było tak niewinne, a zarazem tak przenikliwe, że ledwo powstrzymałam łzy. Przytuliłam ją mocno i powiedziałam, że zawsze będę przy niej, niezależnie od wszystkiego. To była obietnica, którą złożyłam sobie, że jej przyszłość będzie wolna od strachu, którego ja doświadczałam. Wiedziałam, że zbliża się dzień wizyty Elżbiety, matki Marka. Zawsze byłam w stosunku do niej spięta. Marek uważał ją za osobę, której nie można zawieść. Elżbieta była kobietą z zasadami, silną, ale też w pewien sposób konserwatywną. Nigdy nie wydawała się zauważać niczego niezwykłego w moim zachowaniu, albo po prostu nie chciała tego widzieć. Zawsze chwaliła Marka, jacy to z niego dobry syn i wspaniały mąż. Bałam się jej wizyt, bo oznaczały one podwojony wysiłek w utrzymywaniu fasady doskonałości. Dzień wizyty Elżbiety nadszedł.
Od rana czułam się fatalnie. Niewyspanie, ciągły stres i wewnętrzne napięcie sprawiły, że byłam wyczerpana. Ledwo stałam na nogach. Mimo to, jak zwykle, ubrałam się starannie, nałożyłam makijaż, aby zakryć cienie pod oczami i bladość skóry. Marek był w domu, co sprawiało, że czułam się jeszcze gorzej. Jego obecność zawsze zwiększała moją czujność, a to potęgowało wyczerpanie. Przygotowałam obiad, starając się, by wszystko było idealne. Lena bawiła się cicho w swoim pokoju. Kiedy Elżbieta zadzwoniła do drzwi, poczułam lodowaty dreszcz strachu, który przebiegł mi po plecach. Przywitałam ją z wymuszonym uśmiechem. Elżbieta, jak zawsze elegancka i opanowana, objęła mnie krótko, a potem z czułością przytuliła Lenę, która wybiegła z pokoju na widok babci. Marek zszedł na dół, przywitał matkę z przesadną serdecznością, a ja stałam obok, czując się jak aktorka w źle zagranej sztuce. Obiad upłynął w napiętej atmosferze, choć dla Elżbiety z pewnością wszystko wydawało się normalne. Marek opowiadał o swoich sukcesach w pracy, Elżbieta chwaliła moje umiejętności kulinarne. Usilnie próbowałam uśmiechać się i angażować w rozmowę, ale mój umysł był odległy, skupiony na wewnętrznym bólu, który narastał z każdą chwilą. Po obiedzie, kiedy piłyśmy kawę w salonie, Marek nagle zwrócił się do mnie ostrym tonem, choć z pozornym uśmiechem na twarzy. Anna, czy ty w ogóle pamiętasz, co mieliśmy zrobić z tymi dokumentami od prawnika? Powiedziałem ci wyraźnie, żebyś je przygotowała, powiedział, a w jego głosie pobrzmiewała ukryta irytacja. Było to kłamstwo. Nigdy o tym nie wspominał. Poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy. Moje serce zaczęło bić jak młot. Czułam się tak, jakbym miała się rozpłakać. Wiedziałam, że to publiczne upokorzenie. Marek lubił takie gierki, zwłaszcza w obecności innych, by udowodnić swoją dominację. Przepraszam, Marek, nie przypominam sobie, żebyś o nich mówił. Mogę je, zaczęłam cicho, starając się opanować drżenie głosu. Nie przypominasz sobie? Naprawdę? Jaśniej już chyba nie mogłem tego powiedzieć. Czy ty w ogóle mnie słuchasz, kobieto? Czasem mam wrażenie, że żyjesz w jakimś innym świecie, przerwał mi, jego głos stawał się coraz bardziej szorstki, a jego uśmiech zniknął. Elżbieta spojrzała na nas, a w jej oczach pojawiło się lekkie zmarszczenie brwi. To było niezwykłe, zazwyczaj ignorowała takie wymiany zdań. Marek wstał i podszedł do mnie, a ja drgnęłam. Moje ciało było spięte, każdy mięsień zastygł w oczekiwaniu na uderzenie, choć wiedziałam, że w obecności matki nie ośmieli się mnie uderzyć. Ale jego spojrzenie, pełne pogardy, było równie bolesne.
Idź to przynieść, natychmiast, syknął, patrząc mi prosto w oczy. Czułam, jak świat wiruje wokół mnie. Całe lata tłumionego stresu, strachu, samotności nagle zebrały się w jeden ciężar, który przygniótł mnie do ziemi. Czułam palący ból w skroniach, potem ciemność. Moje ciało odmówiło posłuszeństwa. Ostatnią rzeczą, jaką usłyszałam, było stłumione mama. Potem nastała pustka. Zemdlałam. Upadłam bezwładnie, na oczach Marka i, co najważniejsze, na oczach jego matki. Obudziłam się w łóżku, czując pulsujący ból głowy. Ktoś trzymał moją dłoń. Otworzyłam oczy i zobaczyłam Elżbietę, siedzącą obok mnie, z zatroskaną miną. Marek? Nigdzie go nie było. Jej palce delikatnie głaskały mój nadgarstek. Zaskoczył mnie jej dotyk. To była matka Marka, kobieta, która zawsze wydawała się tak odległa. Jej twarz, zazwyczaj opanowana, teraz wyrażała prawdziwe zaniepokojenie. Anna, Anno, jak się czujesz? Co się stało? Zapytała cichym, drżącym głosem. Chciałam odpowiedzieć, ale moje gardło było ściśnięte. Próbowałam usiąść, ale zawroty głowy powstrzymały mnie. Wtedy Elżbieta uniosła moją koszulę, żeby sprawdzić puls, a jej palce natrafiły na siniaki na moim ramieniu i plecach, których nie zdążyłam zakryć. Zamarła. Jej oczy poszerzyły się z przerażenia. Spojrzała na mnie, a potem ponownie na siniaki. Wiedziałam, że prawda wyszła na jaw. Wszystkie moje lata ukrywania, wszystkie warstwy fasady rozpadły się w jednej chwili. Anno. Co to jest? Zapytała, jej głos był szeptem, prawie niesłyszalnym. Łzy napłynęły mi do oczu. Nie mogłam dłużej udawać. Nie przed nią, nie po tym, co się stało. Wtedy do pokoju weszła Lena. Jej mała twarzyczka była opuchnięta od płaczu. Podeszła do łóżka i cichutko, z lękiem w oczach, zapytała: mamo, czy ty jesteś chora? Jej obecność, jej niewinne pytanie, złamały ostatnie bariery w moim sercu. Babciu. Tata. Tata krzyczał na mamę, wyszeptała Lena, jej głos był ledwo słyszalny, a ona sama trzęsła się delikatnie. W tym momencie Elżbieta spojrzała na Lenę, a potem znowu na mnie. Cała prawda, brutalna i niewygodna, objawiła się jej w pełni. Zrozumiała. Zobaczyła nie tylko moje siniaki, ale i strach w oczach swojej wnuczki, strach, którego musiała doświadczać codziennie. Marek, jej syn, był oprawcą. Elżbieta wstała, jej twarz była blada, a usta zaciśnięte w wąską linię.
Gdzie on jest? Zapytała, jej głos był niski i groźny. Opowiedziałam jej, co Marek zrobił, płacząc, opowiadając o latach ukrywania, o strachu, o tym, jak Lena cierpiała w ciszy. Elżbieta słuchała z kamienną twarzą, ale widziałam, jak w jej oczach pojawia się coraz większy gniew, zmieszany ze smutkiem. Dylemat moralny stał się jej dylematem. Musiała wybrać, bronić syna, czy stanąć w obronie sprawiedliwości i bezpieczeństwa swojej wnuczki i synowej. Marek to zrobił? Mój syn? Jak mógł? Pytała sama siebie, jakby nie mogła w to uwierzyć, a jednak dowody były zbyt oczywiste. Nie pozwolę na to, Anno. Nie pozwolę. Ani tobie, ani Lenie nie wolno cierpieć w ten sposób. Co zamierzasz zrobić? Zapytała, a w jej głosie usłyszałam determinację. To był punkt zwrotny. Miałam wybór, albo nadal żyć w strachu, licząc na to, że incydent z omdleniem został zapomniany, albo skorzystać z tej, być może jedynej, szansy na uwolnienie się. Patrząc na Lenę, która przytulała się do mnie, czując jej małe, drżące ciałko, wiedziałam, co muszę zrobić. Chcę odejść, Elżbieto, powiedziałam cicho, ale z mocą, której nie czułam od lat. Chcę odejść od Marka. Chcę wolności dla siebie i dla Leni. Łzy spłynęły mi po policzkach, ale tym razem były to łzy ulgi, zmieszane z ogromnym strachem. Elżbieta ujęła moje dłonie. Dobrze, Anno. Pomogę ci. Nie będziesz sama, powiedziała, a jej uścisk był mocny i pełen wsparcia. To był moment, w którym poczułam, że mam sojusznika, kogoś, kto uwierzył i kto mi pomoże. Od tamtej chwili wszystko nabrało tempa. Elżbieta okazała się niesamowicie silną i zdeterminowaną kobietą. Kiedy Marek wrócił do domu, Elżbieta czekała na niego w salonie. Jej twarz była zimna, a głos stanowczy. Zażądała, bym zeszła na dół. Niechętnie, ale posłusznie, stanęłam obok niej, trzymając Lenę za rękę. Marek próbował udawać niewiniątko, oburzał się, że Anna znowu jest niestabilna, że przesadza. Ale Elżbieta go nie słuchała. Marku, widziałam ślady. Widziałam strach w oczach twojej córki. Anna mi wszystko opowiedziała, powiedziała, a jej głos nie drgnął. Masz dwa wyjścia. Albo porozmawiasz z adwokatem i zgodzisz się na rozwód i natychmiastowe rozdzielenie, albo pójdę na policję i opowiem im wszystko, co widziałam i co usłyszałam. A wiedz, że będę mówić prawdę. Marek był w szoku.
Nigdy nie widział swojej matki tak zdeterminowanej. Próbował się bronić, manipulować, szantażować mnie, ale Elżbieta była niewzruszona. To było odważne działanie Elżbiety, które dało mi siłę. Następnego dnia, za namową Elżbiety, skontaktowałam się z mecenasem Nowakiem, prawnikiem specjalizującym się w sprawach rozwodowych i przemocy domowej. Była to kobieta o spokojnym, ale pewnym głosie, która od razu wzbudziła moje zaufanie. Opowiedziałam jej całą moją historię, nie pomijając żadnych szczegółów. Płakałam, ale czułam, jak z każdym słowem, które wypływało z moich ust, uwalniam się od ciężaru, który nosiłam w sobie przez tyle lat. Mecenas Nowak notowała wszystko, a jej mina była poważna, ale też pełna empatii. Pani Anno, to, co pani przeszła, jest straszne. Ale nie jest pani sama. Możemy pani pomóc, powiedziała, podając mi chusteczki. Będzie ciężko. Marek będzie próbował panią zdyskredytować, będzie walczył o Lenę. Ale mamy mocne dowody, a zeznanie pani teściowej będzie kluczowe, to było pocieszające, ale i przerażające. Wiedziałam, że czeka mnie długa i bolesna walka. Ryzykowałam wszystko, moją reputację, stabilność finansową, a przede wszystkim moją córkę. Elżbieta okazała się nieocenionym wsparciem. Przyjechała do nas i zabrała Lenę na kilka dni do siebie, bym mogła odetchnąć i skoncentrować się na sprawach prawnych. Mogłam porozmawiać z moją przyjaciółką Kasią, której wreszcie wyjawiłam całą prawdę. Kasia była wstrząśnięta, ale natychmiast zaoferowała mi pomoc i wsparcie emocjonalne. Poczułam ulgę, że wreszcie mogłam być szczera z kimś, komu ufałam. Marek nie poddał się łatwo. Oczekiwano, że będzie to trudne, ale jego brutalność i determinacja w walce o utrzymanie kontroli przerosły moje najgorsze obawy. Jego prawnicy zaczęli rozsiewać plotki o mojej niestabilności psychicznej, próbując przekonać sąd, że jestem nieodpowiedzialną matką. Wynajął prywatnych detektywów, którzy śledzili każdy mój ruch, szukając czegoś, co mogłoby mnie zdyskredytować. Wysyłał mi wiadomości pełne gróźb i manipulacji, próbując zmusić mnie do wycofania się. Groził, że zabierze mi Lenę, że zniszczy moje życie. Te groźby budziły we mnie pierwotny strach, ale za każdym razem, gdy patrzyłam na śpiącą Lenę, odzyskiwałam siłę. Lena, choć nie rozumiała w pełni sytuacji, wyczuwała napięcie. Ale widziała też moją determinację i obecność Elżbiety, która była dla niej ostoją bezpieczeństwa. Lena zaczęła być bardziej otwarta, rysowała radosne rysunki, a jej śmiech znów zaczął wypełniać dom. Kiedyś, kiedy rysowałyśmy razem, zapytała mnie, mamo, czy teraz już nikt nie będzie na ciebie krzyczał? Przytuliłam ją mocno i szepnęłam, nie, kochanie. Już nigdy.
Jej mała rączka ścisnęła moją. Jej agencja, jej głos, choć jeszcze cichy i dziecięcy, stały się dla mnie motorem napędowym. Wiedziałam, że robię to dla niej, dla jej spokoju i bezpieczeństwa. Kiedy nadszedł dzień rozprawy sądowej, czułam się, jakbym szła na egzekucję. Sala sądowa była pełna. Marek siedział po drugiej stronie, jego twarz była kamienna, wyrażała oburzenie i udawaną niewinność. Jego prawnicy wyglądali na pewnych siebie. Moja ręka drżała, ale mecenas Nowak uścisnęła ją pokrzepiająco. Lena nie była obecna w sali, ale jej dobro było w centrum uwagi. Pierwsza zeznawała Elżbieta. Kiedy podeszła do świadka, w sali zapanowała cisza. Jej głos był spokojny i pewny, gdy opisywała wydarzenia tamtego dnia, kiedy zemdlałam. Opowiedziała o moich siniakach, o strachu Leni, o tym, jak Marek próbował ją zmanipulować. Mówiła o latach, w których widziała, jak Marek stawał się coraz bardziej kontrolujący, choć nigdy nie przyszło jej do głowy, że może posunąć się do przemocy. Jej zeznanie było potężne, bo pochodziło od jego własnej matki, która z bólem serca musiała ujawnić prawdę o swoim synu. Marek próbował jej przerwać, jego prawnicy protestowali, ale sędzia pozwoliła Elżbiecie mówić. Widziałam własnymi oczami, co dzieje się w tym domu, powiedziała Elżbieta, patrząc prosto na sędziego, a jej głos zadrżał tylko raz. Mój syn jest oprawcą. Anny nie można było poznać, była cieniem dawnej siebie. A moja wnuczka. Moja wnuczka żyła w ciągłym strachu. Nie mogę na to pozwolić. Nigdy nie odwrócę się od sprawiedliwości, nawet jeśli to oznacza wydanie własnego dziecka. To był moment emocjonalnej prawdy, który wstrząsnął salą. Potem przyszła moja kolej. Mecenas Nowak zadała mi delikatne pytania, prowadząc mnie przez lata mojego cierpienia. Mówiłam o każdym uderzeniu, o każdym słowie, o każdym siniaku, o każdej nocy spędzonej w strachu. Mówiłam o Lena i o tym, jak jej cierpienie było ostatnią kroplą. Łzy płynęły mi po policzkach, ale nie powstrzymywałam ich. Były to łzy oczyszczenia, wyzwolenia. Marek patrzył na mnie z nienawiścią, ale ja już się go nie bałam. Patrzyłam na sędziego, na prawników, na ludzi w sali i po raz pierwszy czułam się, jakbym odzyskała głos. Sędzia wydała wyrok po kilku dniach. Pełna opieka nad Leną została przyznana mnie. Marek otrzymał zakaz zbliżania się do mnie i do Leni. Nakazano mu płacenie wysokich alimentów, a jego kontakty z córką miały odbywać się pod nadzorem. To było zwycięstwo, choć gorzkie. Poczułam ogromną ulgę. Bezpośrednie zagrożenie zostało zażegnane. Moje serce było spokojniejsze niż kiedykolwiek. W końcu mogłam odetchnąć.
Z pomocą Elżbiety i Kasi znalazłam małe, przytulne mieszkanie w innej części miasta. Było skromniejsze niż willa Marka, ale było nasze. Było bezpieczne. Urządziłyśmy je razem z Leną, malując ściany na jej ulubione kolory i wybierając nowe meble. Każdy przedmiot w tym mieszkaniu był świadectwem naszej nowej wolności. Lena rozkwitała. Jej śmiech wypełniał nasze małe mieszkanie, jej oczy znów były pełne światła i radości. Zaczęła lepiej spać, zniknęły jej koszmary, a w szkole nadrobiła zaległości. Ja również przeszłam głęboką przemianę. Z dawnej, zastraszonej Anny, która drżała na sam dźwięk dzwonka do drzwi, stałam się silną, niezależną kobietą. Poszłam na terapię, aby przepracować traumę i znalazłam nową pracę, która dawała mi poczucie celu i satysfakcji. Moja relacja z Elżbietą stała się niezwykle bliska. Była dla mnie jak druga matka, a dla Leni stała się ukochaną, oddaną babcią. Marek próbował jeszcze kilka razy kontaktować się ze mną, ale mecenas Nowak szybko to ukróciła. Nigdy więcej nie widziałam jego wykrzywionej złości. Nasze życie nie było idealne, bo życie nigdy nie jest idealne. Ale było prawdziwe. Było pełne miłości, bezpieczeństwa i nadziei. Lena była moim katalizatorem, moją motywacją do walki. Jej niewinność i cierpienie otworzyły mi oczy na okrucieństwo, w którym żyłam, i dały mi siłę, by to zmienić. Moja historia jest świadectwem tego, że nawet z najciemniejszego miejsca można znaleźć drogę do światła. Zawsze jest nadzieja, zawsze jest możliwość odrodzenia, o ile znajdzie się w sobie odwagę, by prosić o pomoc i walczyć o siebie i swoich bliskich. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii, która tak wiele dla mnie znaczy. Jestem pewna, że wielu z was poczuło głębokie poruszenie, słuchając o drodze Anny i Leni. To historia o niezłomności ludzkiego ducha, o poświęceniu i o sile miłości, która potrafi przezwyciężyć największe przeciwności losu. Pamiętajcie, że w życiu zawsze warto walczyć o to, co słuszne, nawet jeśli droga jest długa i wyboista. Miłość, rodzina i bezpieczeństwo są wartościami, dla których warto zaryzykować wszystko. Mam nadzieję, że ta opowieść zainspirowała was i dodała wam siły w waszych własnych zmaganiach. Jeśli tak było, proszę, dajcie łapkę w górę temu filmowi. Udostępnijcie go tym, którzy być może potrzebują usłyszeć tę historię, aby poczuć, że nie są sami. Nie zapomnijcie subskrybować kanału i aktywować dzwonka powiadomień, aby nie przegapić żadnej z naszych przyszłych opowieści. Chciałabym również, abyśmy stworzyli naszą własną, wspaniałą społeczność. Napiszcie w komentarzach, skąd pochodzicie. Powiedzcie mi, jaka część tej historii najbardziej zapadła wam w pamięć i dlaczego. Czy znaliście kogoś, kto przeszedł przez podobne doświadczenia? Jakie są wasze przemyślenia na temat rodziny, drugiej szansy i miłości, która przezwycięża wszystko?
Wasze komentarze są dla mnie bezcenne i pomagają nam wszystkim poczuć się częścią tej wielkiej rodziny połączonych serc. Wasze wsparcie oznacza dla mnie świat. Dzięki Wam mogę kontynuować dzielenie się inspirującymi i wzruszającymi historiami, które, mam nadzieję, wniosą coś pozytywnego do Waszego życia. Do zobaczenia w kolejnym filmie, gdzie czeka na Was następna, równie porywająca opowieść.